Hej, hej! Dzień dobry, ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o podlewaniu i tak wiem, że już zrobiłam film o podobnej tematyce 5 grzechów podlewania, niemniej tam skupiłam się na różnych aspektach, a dzisiaj chciałabym się skupić stricte na uszkodzeniach korzeni i tym, jaki wpływ podlewanie ma na ich uszkodzenie, dlatego że zauważyłam, że krąży sporo mitów na ten temat i myślę, że warto by było to rozwiać, żeby nie było już wątpliwości. Natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, jaką wodą powinien podlewać swoje rośliny, jak często nawozić i jakie podłoże stosować do rośliny, i jak dobierać podłoże do warunków, jakie mamy w domu, to zapraszam właśnie do tego filmu, gdzie omawiam 5 grzechów podlewania. Film będzie podlinkowany na koniec tego odcinka, więc będziecie mogli sobie spokojnie, płynnie przejść z tego filmu do tamtego. Nie ma problemu z tym, że będzie obejrzany w odwrotnej kolejności, bo to wcale nie jest kontynuacja. Myśląc o uszkodzeniu korzeni, mamy w głowie albo uszkodzenie mechaniczne, albo zgnicie. Czasem przesuszenie. Z tym, że gnicie korzeni nie zawsze wybrzmiewa tak, jak powinno, to znaczy mamy konkretną rzecz w głowie, jeżeli mówimy o gniciu, a mianowicie to, że przelaliśmy i korzenie zgniły, natomiast to nie do końca tak działa. Zacznijmy sobie może od tego w ogóle, jak dochodzi do gnicia korzeni. W zależności od przyczyny dochodzi w jakiś sposób do uszkodzenia tkanki korzeni, dzięki czemu mogą wniknąć drobnoustroje, które będą powodować nam gnicie i rozkładanie martwej materii, czy też uszkodzonej materii, czy też zdrowej materii. W tym przypadku na przykład bakterie będą wnikać z komórki do komórki, czy też inne patogeny i niszczyć nawet zdrową do tej pory część rośliny. Łatwo nam sobie wyobrazić to, że przelanie powoduje gnicie, no bo jakby to jest takie logiczne, za dużo wody to coś gnije. Zazwyczaj jest to związane z tym, że za duża ilość wody w systemie korzeniowym będzie doprowadzać do mikrouszkodzeń w korzeniach, co później przeniesie się na zaognienie miejsca gnicia i rozprzestrzenianie się po całych korzeniach. Będziemy mieli gnicie korzeni, jeżeli będzie na przykład gnicie bakteryjne, to ono pójdzie dalej w roślinę i możemy mieć nawet do czynienia z gniciem całej rośliny właśnie od korzeni. Niemniej gnicie nie jest typowe jedynie dla przelania. Gnicie może się pojawić również, kiedy uszkodzimy mechaniczny korzeń. Wystarczy, że w podłożu będą na przykład bakterie gnilne i spowodują tą chorobę, albo na przykład uszkodzony korzeń podlejemy szybko wodą i też w miejscu otwartej rany, gdzie te tkanki będą jeszcze niezabezpieczone, będzie dochodziło do gnicia i przenoszenia się tego dalej w korzeń. Dlatego tak ważne jest to, żeby dostosować czas podlania od przesadzenia w zależności od tego, jak bardzo uszkodziliśmy bryłę korzeniową. Mówiłam o tym w innym filmie, ale gwoli ścisłości, im bardziej uszkodziliśmy bryłę korzeniową, im bardziej agresywnie w niej ją oczyszczaliśmy, tym więcej czasu musi minąć od przesadzenia do podlania. Chyba że mamy do czynienia z takimi roślinami jak na przykład begonie. Tutaj raczej nie ryzykowałabym z długim czasem podlewania po przesadzeniu, bo może nam ta roślina szybko stracić turgor i oklapnąć, no chyba że trzymamy ją w bardzo wilgotnym środowisku.
Ostatnio byłam na jakiejś grupie i spotkałam się z takim postem, że ktoś pisał, że ma filodendrona w dużej donicy, dosyć przepuszczalne podłoże, podlewa tam raz chyba na tydzień odrobiną wody, a korzenie i tak zgniły, nie ma korzeni, co się stało? One nie tyle zgniły, co zostały rozłożone przez to, że wcześniej umarły, bo miały za sucho. I dochodzimy do drugiego powodu, który, szczerze powiem, dosyć często jest przyczyną tego, że nikną nam korzenie, a my nie wiemy dlaczego, mianowicie przesuszenie. Jeżeli za bardzo przesuszymy rośliny, korzenie nam obumrą. Korzenie do życia potrzebują wody, tak samo jak sama roślina. Z tym, że te korzenie są jakby na pierwszej linii frontu, w cudzysłowie, jeżeli chodzi o pobieranie tej wody i one dosyć szybko dostają w kość. Więc jeżeli za bardzo przesuszymy tą roślinę, te korzenie obumrą i wysuszą się po prostu, a co za tym idzie, tkanka w końcu obumrze, bo komórki bez wody nie są w stanie funkcjonować. Później tą roślinę sobie podlejemy i później nagle zobaczymy, że coś się z rośliną dzieje nie tak. My wyjmiemy roślinę z ziemi, zobaczymy, że nie ma korzeni i powiemy, o nie, jednak podlewałam za dużo, bo zgniło. No nie, podlewało się za mało. To znaczy, te korzenie były już martwe. W momencie, kiedy je podlałyśmy, dostały wodę, zaczęły się gnić, zaczęły się rozpuszczać, a inne mikroorganizmy, które zamieszkują bądź co bądź podłoże organiczne, bo cały film dotyczy tylko podlewania roślin w podłożu organicznym, czyli w różnego rodzaju bigosach. Mikroorganizmy, które się tam znajdowały, po prostu strawiły tą martwą materię i świetnie, bo o to nam chodzi. Chcemy mieć te mikroorganizmy, które trawią tą martwą materię właśnie po to, żeby się pozbywać takich martwych części korzeni. Z tym, że jeżeli będziemy za często przesuszać naszą roślinę i za bardzo ją przesuszać, to pozbędziemy się wszystkich korzeni, będziemy musieli ukorzeniać na nowo, a w najgorszym wypadku, jak nie zauważymy, że coś jest nie tak, to roślina nam po prostu padnie. Więc tak jak mówiłam, przesuszenie jest równie złe, co przelanie. Kolejną sprawą jest sama definicja przelania. Spotykam się z tym, że przelanie to jest wtedy, kiedy podlejesz dużą ilością wody. Nie, o ile nie podlałeś tak dużą ilością wody, że roślina w tej wodzie stoi, to podlanie dużą ilością wody nie jest przelaniem. Przelanie mamy wtedy, kiedy roślina nie ma okresu, w którym to podłoże przesycha. Czyli cały czas dajemy ją dużą ilość wody. Wtedy będzie dochodziło do nadmiernego wzrostu ciśnienia w komórkach i do rozsadzania tych komórek. Komórki roślinne mają ścianę komórkową. Więc jeżeli uszkodzimy tą ścianę komórkową, otworzymy barierę dla wniknięcia drobnoustrojów, a co za tym idzie dla wyniszczania naszych korzeni. Dlatego nie tyle istotne jest podlewanie małą ilością wody, co podlewanie w odpowiedniej częstotliwości, czyli czekamy, aż to podłoże przeschnie, ale nie wybitnie, tak żeby nam wysuszyło korzenie, bo tak jak Wam powiedziałam przed chwilą, to ponownie doprowadzi do uszkodzenia korzeni, do ich zamarcia. Ponowne danie wody pozwoli organizmom pracować i rozłożyć te korzenie najzwyczajniej w świecie. I nie możecie też robić tak, że będziecie codziennie podlewać małą ilością wody.
Bo to też będzie bardzo szkodliwe. A mianowicie, po to dobieramy odpowiednią wielkość doniczki. Po to dobieramy odpowiednie podłoże, odpowiedni skład podłoża, żeby to podłoże było równomiernie nawodnione i równomiernie przesychało. Często przy przesadzaniu, jak ktoś przesadza roślinę i znajduje na przykład gąbkę w korzeniach, to mówi, że trzeba to usunąć, bo nie dość, że będzie przyduszać korzenie, czyli będzie utrudniony dostęp powietrza, to jeszcze będzie prowadzić do nadmiernego trzymania wody w tym miejscu, czyli nierównomiernego przesychania podłoża, co jest naszym wrogiem. Dlaczego? Dlatego, że bryła korzeniowa, dobrze zbudowana bryła korzeniowa powinna być rozprzestrzeniona po całej naszej doniczce. Jeżeli ona będzie trzymać więcej wody u nasady, a tu będzie sucho, to mamy dwa wyjścia. Albo będziemy podlewać, jak tutaj przeschnie, czyli w środku nigdy nie przeschnie, więc dojdzie nam do gnicia, albo będziemy podlewać dopiero jak w środku przeschnie, czyli na zewnątrz już będzie taka Sahara, że te korzenie już obumrą i kolejne podlanie będzie prowadziło do gnicia, a że tam mamy końcówki korzeni, to gnilizna, jeżeli będą bakterie gnilne, czy też inne patogeny, które mogą się przemieszczać pomiędzy strukturami komórkowymi w roślinie, przejdą nam i cała roślina może nam pójść do kosza, bo zgnije w obu przypadkach. Dlatego tak ważne jest równomierne podlewanie podłoża. Chcemy, żeby całe podłoże przy podlaniu nam się nawodniło i chcemy, żeby w możliwie podobnym czasie przesychało mniej więcej w całości. Dlatego dobieramy odpowiednią doniczkę, dobrze rozkładamy bryłę korzeniową i odpowiednio dobieramy podłoże, żeby właśnie do tego dochodziło. Co za tym idzie, tak jak powiedziałam, podlewanie odrobiną co jakiś czas jest kompletnie bez sensu, tak samo jak podlewanie za małą ilością wody, podlewanie ze strzykawek, z naparstków i tak dalej może być problematyczne na dłuższą metę, dlatego że nawadniamy część podłoża. I ja wiem, że ja Wam często mówiłam, że podłoże ma takie właściwości, że będzie tą wodę rozprzestrzeniać i zajmie w końcu tą wodę całą doniczkę. No tak, taka jest prawda, tylko że musi być tej wody wystarczająco, żeby roślina ją pobrała i żeby ją jeszcze wystarczyło, żeby nawodniła całą doniczkę. A jeżeli będziemy lali jej za mało, to tak się nie stanie i to jest bardzo łatwa droga do tego, żeby uszkodzić nasze korzenie, a tego byśmy nie chcieli. Dla stanu bryły korzeniowej i dla samej szybkości przesychania również bardzo istotny jest materiał, z jakiego wykonana jest doniczka, czy też ilość warstw. Bo jeżeli mamy doniczkę plastikową i do tego jeszcze osłonkę, to wiadomo, że tutaj nie będziemy mieli zbyt dużej wymiany gazowej, jeżeli chodzi o ścianki doniczki. To podłoże będzie dłużej wilgotne, będzie wolniej oddawać wodę i będzie miało mniejszy dostęp do tlenu. Natomiast doniczki ceramiczne również będą utrzymywać te podłoże mokre trochę dłużej i będą ograniczać tą wymianę gazową. Jednym z nielicznych materiałów, które będą powodować to, że podłoże będzie tą wodę oddawać po ściankach, czyli nie tylko od góry, ale będzie też parować po bokach, co może pozwolić na to, że to przesychanie będzie bardziej równomierne, bo nie będzie tylko szło od góry do dołu, ale będzie szło i od góry, i od boków. Czyli możecie sobie to wyobrazić. Jednym z nielicznych materiałów, który to powoduje, jest terakota, ale terakota nie barwiona, bo terakota barwiona no już ma troszeczkę te pory pozatykane, natomiast terakota naturalna tych porów pozatykanych nie ma, dlatego zaleca się, tutaj mamy terakotę naturalną, czyli ten rudym kolorze, na nich się lubią robić wykwity z różnych osadów. Niektórzy to czyszczą, inni nie i to nie przeszkadza, więc tego nie czyszczę. Ze względu na właściwości terakoty niektórzy proponują namaczanie i powinno się tak robić, namaczanie takiej terakoty przed posadzeniem przez 12-24 godziny w wodzie, żeby ona tej wody później mniej pobierała od podłoża. Ja tego nie robię, nigdy nie robiłam i moje rośliny sobie to chwalą. Dobrze rosną, tak jak możecie na przykład zobaczyć po hoi, którą przesadzałam w poprzednim odcinku. To jest moja hoja Rosita 3, miała przepięknie zbudowany system korzeniowy, nie było tam żadnych uszkodzeń, on się mocno trzymał, rosła w doniczce terakotowej. Bajka. Natomiast niektórzy sobie tak chwalą to namaczanie, co uniemożliwi oddawanie tak dużej ilości wody, jednocześnie pozwoli na wciąż wymianę gazową między powietrzem a wnętrzem doniczki. No niemniej ja tego nie robię, dlatego że moje mieszanki są dostosowane do takich warunków, jakie ja mam w domu i jak ja podlewam, i to wszystko mi się w takiej konfiguracji po prostu sprawdza. Jak więc rośliny podlewać, żeby było dobrze dla podłoża? Już abstrahując od tego czasu przysychania, bo to już sobie ustaliliśmy, mówię teraz o samej technice. Jeżeli mamy doniczki, czyli otwór odpływowy u dołu, nie osłonki bez otworu, tylko doniczki z otworem. Najlepszą opcją byłoby podlanie od góry, tak żeby wszystko się przelało dołem i postawienie jeszcze w podstawku z wodą na jakieś 15 minut. I po 15 minutach dopiero odlewanie nadmiaru. To jest bardzo pracochłonne i nie oszukujmy się, przy takiej ilości doniczek, jaką ja mam teraz, bo ja mam już chyba ponad 200 doniczek, z tym, że no mniej więcej połowa jest hydroponicy, więc powiedzmy, że około 100 doniczek, które wymagają ode mnie podlewania podłóż organicznych, to dla mnie by zajmowało zdecydowanie za dużo czasu i też miejsca najzwyczajniej w świecie. Ja to robię w trochę inny sposób, mianowicie każdą roślinę wyciągam, przelewam nad miską. Następnie zanim ta roślina wyleje wszystko z dziurki, to podstawiam już na podkładkę, tam odrobina wody się zbiera w dole i ona sobie tą resztę wody wypija i moje rośliny są z takiego rodzaju podlewania jak najbardziej zadowolone, ale tak jak mówię, to co sprawdza się u mnie, nie musi się sprawdzać u Was. Co istotne, takie podlewanie przelewowe może prowadzić do marnowania dużej ilości wody. Ja jej nie wylewam. Ja tą wodę wlewam z powrotem do doniczki i podlewam kolejne rośliny. Mogę to robić, dlatego że jestem pewna, że moje rośliny są wolne od szkodników zamieszkujących glebę. Nie mówię tutaj o na przykład skoczogonkach, bo skoczogonków mam naprawdę sporo. Na ten temat szykuję naukową środę, przy dobrych wiatrach pojawi się w najbliższą środę.
Więc nie będę teraz rozwijać tematu skoczowąków, natomiast póki co skupmy się na tym, że jeżeli na przykład mam gdzieś przędziorka, to nie podlewam wodą, która wypłynęła z doniczki z przędziorkiem innych roślin. To jest najprostszy sposób, żeby przenieść jaja. Więc wszystkie pasożyty, które albo bytują w ziemi, albo mają cykl życiowy, który obejmuje bytowanie w ziemi, wykluczają nam takie przelewanie wody, no chyba że chcemy po prostu przenieść te pasożyty na inne rośliny. Więc to jest tylko taka dodatkowa kwestia. Klucz mojej wypowiedzi. Dostosowywujcie wszystko do siebie, do tego, co u Was działa. Niemniej nie zapominajcie, że przesuszenie jest tak samo szkodliwe jak przelanie, a nierównomierne podlewanie podłoża jest gorsze od tego wszystkiego. Dlatego, że ani nie przelejecie, ani nie przesuszycie, a korzenie i tak Wam umrą i ich nie będzie. Mam nadzieję, że rozwiałam kilka wątpliwości. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania albo inne spostrzeżenia, które według Was są prawdziwe, a ja coś powiedziałam źle, to dajcie znać w komentarzu, będę się do wszystkiego odnosić. Jak zawsze dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie, który będzie już w niedzielę. I w niedzielę pojawi się film dotyczący aktualizacji mojego roślin z mojego wielkiego unboxingu z jesieni zeszłego roku, bo zdałam sobie sprawę, że Wam nigdy nie zrobiłam takiej aktualizacji. Więc jeżeli jesteście ciekawi, były tam zarówno antki, jak i chyba filodendrony też, chyba, jak i hoje, więc dla każdego coś dobrego. Zapraszam po prostu na spotkanie się ze mną w niedzielę. A teraz życzę Wam pięknego weekendu. Trzymajcie się, pa!